Miłość dla nas, ufamy Tobie. O krwi wodo, któraś wypłynęła z serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi wodo, któraś wypłynęła z serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
Dzień Dzienniczka świętej siostry Faustyny. W czasie mszy świętej miałam poznanie serca Jezusa, jakim ogniem miłości płonie ku nam. Jest morze miłosierdzia. Wtem usłyszałam głos: apostołko mojego miłosierdzia, głoś światu całemu o tym niezgłębionym miłosierdziu moim. Nie zniechęcaj się trudnościami, jakie napotkasz w głoszeniu mojego miłosierdzia. Te trudności, które cię tak boleśnie dotykają, są potrzebne dla twojego uświęcenia i dla wykazania, że dzieło to moim jest. Córko moja, bądź pilną w zapisywaniu każdego zdania, które do ciebie mówię, o moim miłosierdziu, bo to jest dla wielkiej liczby dusz, które korzystać z tego będą. Panie Jezu, dziękujemy Ci, uwielbiamy, że my teraz możemy korzystać właśnie z Twego objawienia, z posługi świętej siostry Faustyny, że my należymy do tych, którzy są wpisani w Twoje pragnienie rozszerzania się kultu bo Twego miłosierdzia, Bożego miłosierdzia. Z tą ufnością w Twoją wolę, aby miłosierdzie ogarnęło cały świat, powierzamy Ci ludzkość wszystkimi jej potrzebami, zwłaszcza zagrożeniami, wojną, innymi nieszczęściami. Powierzamy Ci Kościół, dzisiaj wspominając świętego Jana Pawła drugiego. Modlimy się, aby Kościół mógł wzrastać właśnie w świętości. Modlimy się za jego pasterzy, za Piotra naszych czasów, papieża Franciszka. Modlimy się za ojczyznę, która tak bardzo była w sercu Jana Pawła drugiego. Powierzamy Ci nasze rodziny, wszystkie rodziny, aby były miejscami wzajemnej miłości. I za te rodziny, które przeżywają doświadczenia kryzysu, rozdarcia. Modlimy się za chorych, cierpiących, którzy w szczególny sposób potrzebują Twojego miłosierdzia i pociechy. Powierzamy też konających, dusze zmarłych, szczególnie tych, którzy giną na wojnie w aktach nienawiści. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, ukrzyżowan, umarł i pogrzebił, wstąpił do piekieł, wstąpił na niebios, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święty obcowany, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze świata całego.
i Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas, świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze świata całego.
i Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas całego.
Dla Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas całego.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki.
Święty Boże, święty mocny,
Święty a nieśmiertelny,
zmiłuj się
się nad nami i nad całym światem.
i
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny,
zmiłuj się nad nami I nad całym światem. Święty Boże, święty
Mocny, święty a nieśmiertelny,
zmiłuj się nad nami
nami i nad całym światem. Mario, z zawierzenia Tobie totus tuus, święty Jan Paweł drugi uczynił duchową drogę dla swego życia, posługi kapłańskiej, papieskiej. Niech Twoje wstawiennictwo i jego przykład pokażą nam drogę, którą wędruje Kościół, kiedy chce być w pełni Kościołem Jezusowym. Ona wiedzie przez zawierzenie Ciebie, przez Twoje duchowe macierzyństwo. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych. Zawsze wybawić. Chwalebna i błogosławiona, o Pani nasz, orędowniczko nasz, pośredniczko nasz, pocieszycielko nasz, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polec, swojemu Synowi nas oddawaj. Matko Miłosierdzia, Matko Kościoła, Święta Siostro Faustyno, Święty Janie Pawle drugi, Święty Józefie, Święty Andrzeju, błogosławiony Honoracie, Święta Jadwigo, wszyscy święci, święte Boże, wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym, akt zawierzenia świata Bożemu miłosierdziu. I ten akt jest także darem pontyfikatu świętego Jana Pawła drugiego, wypowiedziany po raz pierwszy przez niego dwadzieścia lat temu w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Boże, Ojcze Miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu, Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, by w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen.
Jezu, ufam Tobie,
Jezu, ufam Tobie. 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 W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.